Mówisz, Damian, i widzę blokowe słońce nad Mikiszowcem. Krzywe klatki, schody, co jęczą pod ciężarem dnia. Farba mu pachnie jak deszcz na betonie. Czy te portrety to twarze, czy krzyk, co się w nich tli? On stoi wielki jak szyb kopalni, a w środku drży jak szkło. Katowice oddychają przez twoje dłonie, dzielnice w twoich żyłach stukają jak stare tory. Czy to tylko miasto, czy rana, co się nie goi? Kiedy patrzysz w oczy tym, co nie mogą wstać, czy widzisz w nich Boga, czy tylko swój własny strach? Pytam cię w myślach, choć milczę na głos. Ile bólu można dźwigać, zanim pęknie most? Skarb z Mikiszowca bije w sercach jak dzwon Zygmunta. Skarb z Mikiszowca, kiedy milknie ulica i ból. Skarb z Mikiszowca, on nie ucieka, gdy zaczyna się ból. Skarb z Mikiszowca, krótka odpowiedź w świecie długich dróg. W kuchni bulgocze rosół jak gniew, co nie pryska. Patelnia syczy jak tłum, co nie ma głosu. Czy gotujesz, żeby nakarmić, czy żeby nie krzyczeć? Nóż w rytmie serca sieka cebulę i noc. A piekło mięknie, gdy podajesz komuś prosty stół. Luiza w fotelu jak krucha planeta, świat się jej kręci powoli jak wskazówka. W starym zegarze trzymasz jej rękę i nagle ciszej wyje wiatr. Czy się nie boisz, że nie starczy ci sił, czy tylko skarb z Mikiszowca bije w sercach jak dzwon Zygmunta. Skarb z Mikiszowca, kiedy milknie ulica i ból. Skarb z Mikiszowca, on nie ucieka, gdy zaczyna się ból. Skarb z Mikiszowca, krótka odpowiedź w świecie długich dróg.